Siema, siema, z tej strony Malina i...
Siemanko, tutaj Pimpek.
Jesteśmy właśnie w drodze do Kilonii. Idziemy zmierzyć się z zespołem z Kielc. Ponagrywamy troszeczkę, trzeba odciążyć psychicznie yy, Komara, ponieważ już nie daje rady. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Elo. A teraz postaramy się odpowiedzieć na wasze pytania. Dobra, dobra, lecimy. Eee, Komar, pierwsze pytanko od publiczności.
Tak jest.
Kawa, herbata czy coś mocniejszego?
<laughs> No tutaj myślę, że preferuję yy, kawę, kawę zdecydowanie.
Uff, jest jeszcze jedno pytanie do Komara.
Słucham?
Czy już wszystko dobrze z barkiem?
Tak, tak.
Po meczu z Piotrkowem?
Wszystko <laughs> uzupełniłem.
Bark jest uzupełniony, także...
Barek jest uzupełniony, także...
Dobra.
Nie, także wszystko, wszystko jest dobrze, nic się nie stało poważnego. Dziękuję za troskę. Jest fajnie.
Stresuj się. Wszystko będzie dobrze. Ja się mam, Krzysiu, nie stresować? Tak. A ty się relaksuj. Przed państwem Ninja Warriors.
Nowa edycja.
Nowa edycja.
Ścieżka się sama robi.